4-4, I'm a zombie. This a girl, but she want me. These white boys think I'm cocky. My bitch straight like Mary Poppins. Yo, bitch straight like an ice. Smoking on killer, not even coughing.
Cześć wszystkim, witajcie po krótkiej przerwie. Chciałem Wam dzisiaj pokazać moją redukcję. Myślę, że to jest idealny czas, żeby wrócić na YouTube'a, pokazać Wam moją przemianę, jak to będzie wyglądało, jak wygląda cały ten mój proces. A mam bardzo komfortową teraz sytuację, dlatego że swój sportowy dzień zaczynam około godziny 6, kończę około 12, dopiero wtedy pracuję, więc naprawdę mogę się na tym skupić w 100%. A zaczynam swój dzień od treningu brzucha, potem robię pozowanie, także pokażę Wam też moją formę. Zjadam śniadanie i lecę dzisiaj na trening klatki, więc zrobimy przebitki z treningu. No i zobaczycie też wszystkie moje posiłki i od razu Was też zachęcam, żebyście zostawili subskrypcję, dali lajka i napisali, co tu mogę jeszcze dla Was nagrywać, żeby już takich krótkich przerw nie było i żeby ten kanał cały czas rosnął w siłę, także zapraszam Was serdecznie do oglądania.
Honestly, I don't know who the fuck to trust. Is she my friend or my foe? I'm off the exit draw. Yeah, she give me that maybe I was roll. I remember back when I was younger, I was happy. Nowadays, feel like no one understand me. I'm good at artist, still on buck, Bambi. Baby, she yellow taxi. She wanna eat me like candy. Run up the racks, track me. I run up the racks like an athlete. Big facts, you the dick, Six Flags. Ballin' like, think fast, told her I love her. I ain't really mean that, yeah. Now they just people like friends. Remember way back, she was lovely. These bitches sneaky can't come. I got four hoes that went topless. I remember, I remember, I remember, I remember. I remember, I remember, I remember, I remember.
Także teraz cisnę godzinkę, potem śniadanko i od razu potem lecę na trening. Posiłeczek numer 1 już gotowy, zrobiła mi go moja Klaudia. Ona najlepiej robi naleśniki, zresztą sami zobaczcie, jak to wygląda. Także ja zabieram się za jedzenie, bo jestem mega głodny i widzimy się już na treningu.
Honestly, I don't know who the fuck to trust. Is she my friend or my foe? I'm off the exit draw. Yeah, she give me that maybe I was roll. I remember back when I was younger, I was happy. Nowadays, feel like no one understand me. I'm good at artist, still on buck, Bambi. Baby, she yellow taxi. She wanna eat me like candy. Run up the racks, track me. I run up the racks like an athlete. Big facts, you the dick, Six Flags. Ballin' like, think fast, told her I love her. I ain't really mean that, yeah. Now they just people like friends. Remember way back, she was lovely. These bitches sneaky can't come. I got four hoes that went topless. I remember, I remember, I remember, I remember. I remember, I remember, I remember, I remember. Remember I was selling dog food, no kibbles, just to get me some skrilla. Remember I was really on the block like Tetris, just to get me some chip. Surfing, rock in the parking lot, my weed loud, and I like to get guap a lot. I be on her mind like non-stop, yeah. Had to cut the little thought, no tomahawk.
Idę sobie właśnie do sklepu i chciałem Wam jeszcze powiedzieć, że od początku redukcji schudłem aż 10 kg, bo na końcu masy ważyłem 108. Teraz jest to około 98 z tendencją cały czas spadkową, więc no nie powiem Wam, ile będę ważył na końcu redukcji. O tym sami się przekonacie, jak będziecie mnie tutaj oglądać i śledzić.
A teraz jeszcze czas na zakupy. Jedziemy do Lidla, więc pokażę Wam zaraz kolejne posiłki, a dzisiaj będzie naprawdę smacznie, w sumie jak codziennie. Moja kobieta o mnie bardzo tutaj dba, układa mi super diety, aby wszystkie składniki mineralne się zgadzały, a przy okazji było smacznie i fajnie dla tej psychiki. Jakby mam jeszcze dużo czasu, więc nie czuję potrzeby, że mam się katować jakąś bardzo jałową dietą, bo nie jest to konieczne, a ta forma cały czas idzie do przodu, także tak to wygląda. My jesteśmy już przy kolejnym posiłku, jest to burger i kotleciki takie, które sobie tutaj leżą luzem, no bo już więcej węgli nie zmieszczę w tym posiłku. W każdym razie, jak widzicie, mamy tutaj dużo warzyw, kiszonki, czyli ogórki kiszone, rukola, sos zrobiony z skyra i przyprawy czosnkowej, no i takie kotleciki, które zrobiliśmy z chudego mięsa z piersi kurczaka. Kiszonki daję dlatego, że dbam o jelita. Na Instagramie pytaliście mnie, jak dbam o jelita, więc jednym z elementów jest właśnie wrzucanie do diety kiszonek, albo jest to kiszona kapusta, której nie lubię, albo ogórki, które już są dla mnie bardziej zjadliwe. Już przy ostatnim posiłku, ten posiłek sobie zjemy jak wrócę, bo idę jeszcze na spacer po pracy. Muszę dobić dzisiaj do 15 tysięcy kroków, bo oprócz cardio dobijam jeszcze kroki, codziennie jest to 15 tysięcy. To sobie wszystko wrzucę do lodówki, pokażę Wam, co tutaj mam, a w pierwszej misce mamy skyr, do tego kefir, brzoskwinia i borówki. Mamy marchew i jabłko. No i wafle zbożowo-ryżowe, które mają bardzo fajne makro. W 100 gramach mamy 75 gram węglowodanów i 12 gram białka, bardzo mało tłuszczu. Porcja ma 45 gramów, więc jak widzicie, objętość jest spora, można się tym naprawdę fajnie najeść, także Wam polecam, jeśli szukacie czegoś fajnego na redukcję. Ja się z Wami żegnam, lecę dobijać kroki. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zostawcie komentarz, zostawcie łapkę, zasubskrybujcie, niech ten kanał rośnie w siłę. Jeśli chcecie zobaczyć na co dzień moje przygotowania, to zapraszam też na Instagrama. No i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!